Razu korekta. Bramkarz gotowy. Drugi jeszcze nie. Poprawia zawiązanie buta. I już jest gotowy. Możemy rozpoczynać spotkanie pierwszej ligi. Drugie w tym dniu spotkanie pierwszej ligi. FC Załęże, Patacones FC. I rozpoczynamy grę od bramki drużyny Załęża. Zdecydowanym faworytem drużyna Patacones FC. Załęże, które było gdzieś typowane na walce o wysokie miejsca, nie dojechało z formą na hali. Niestety ich sytuacja jest jasna. San Miguel. Piłka do Castanedy. Jest szansa, jest Castaneda! Ależ to skleili zawodnicy drużyny Patacones FC. Czekamy teraz tylko na zapisanie. Castaneda na prawą stronę. Wchodzi teraz zawodnik, jest Castaneda! Ależ tutaj wyszli zawodnicy Patacones FC. Darwin Sanchez do Castanedy, który strzela drugą bramkę dla drużyny Patacones FC i ich sytuacja za krótko. Bramkarz do lewej strony. Ładnie teraz Roa wychodzi, Roa przejmuje, ale odprowadzał go też Raszek. Jest bramka jednak tak czy siak! Roa bardzo ładnie się zachował. Długa piłka najpierw, Raszek gdzieś tam szedł, próbując wybić tą piłkę, jednak się nie udaje. Roa wystawia piłkę. Do środka próbował Samuel. Traci piłkę, bo Morawiec ją przejmuje. Dziki. Ładnie, przytomnie, spokojniutko. Ale znowu niezbyt dobre rozejście i Roa ma miejsce. Roa, Roa! Mateo Roa! 4-0. Patacones FC prowadzi z drużyną Załęża. Przytomne zachowanie po przejęciu. San Miguel. Jest bramka! Kto tutaj strzelił?
Wydaje się, że tutaj będzie ta bramka przypisana. Tak.
No ten tutaj podał do
Acaroa i przejmuje piłkę. San Miguel. San Miguel wprost to gdzieś tam chyba było zagranie ręką, ale nie ma reakcji sędziego. Jest bramka jednak. To było jednak chyba klatką piersiową Roa do... Właściwie to San Miguel do Vargasa, ten do Samuela. 6-0.
Chyba klatka piersiowa.
No mamy pod... Feliz do Pustelnika, piłka trafia pod nogi jeszcze Jarosa. I jest tu
Karniak, karniak.
faul, żółta kartka i rzut karny.
Dajesz karnego?
Numer 8, czyli Roa.
Ale w nogi było. W nogi. Ale w nogi trafił. Ale w nogi trafił. Po nogach. W nogi trafił. W nogi trafił, karny.
No jeszcze patrzymy, czy będzie rzut karny, czy trafiony w nogi zawodnik
W nogi trafił go. Patrz.
FC Załęża. I teraz Raszek przy piłce z szansami na zmniejszenie przewagi drużyny Patacones. Strzał, jest bramka Raszyka. Dobrze wyczuł tutaj San Miguel, ale nie był w stanie czysto gdzieś tej piłki odbić. Więc 6-1. Drużyna Patacones. Załęża grających na zielono.
To jakbyś w Anglii sprawdził Polaka i zdziwił się, że ma dokument przy sobie.
Pełna kontrola drużyny Patacones FC. Można powiedzieć zabawa, ale teraz jest szansa na 2 do 6 dla bramka dla drużyny Załęża numer 11 Kacper Wiśniewski.
Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 2. Tak, czekaj, teraz jest zamieszanie. Pogadamy, przypomnij mi to. Teraz jest zamieszanie. Musisz dać chwilę, bo za dużo się będzie działo. 2, 9. Nie, chodzi mi, że za dużo się będzie działo.